Ej, elegancko, wyście są taka grupa, wiecie, lingwistyczna. Tylko cała naleśnik z niego, a też się tak zdarzało. To dawniej były idealne dziecka do kręcenia na żarniach. Rano wstawały, o piątej była pobudka i była jazda na tych żarniach. Kurno, a ten tu oto piec to jest piec kurlawy. I nazwa kurno, wiecie, tej izby nie powstała od tego, że... Czyli wy tych pachołków tu też coś macie.